Od dawien dawna miałem pomysł, żeby wreszcie zacząć coś nagrywać powolutku w studio, a, a ponieważ jestem osobą, która bardzo dużo chodzi na karaoke i tak mam już doświadczenie wieloletnie z tym, to myślałem, że można by zrobić kanał, który będzie nawiązywał właśnie do tych doświadczeń i może zachęcał co po niektórych do tego, żeby sami spróbowali właśnie różnych utworów i żeby mieli pomysł na to, jak te utwory brzmią, co się tam w nich dzieje, w jaki sposób się dzielą. I w tej chwili właśnie udało mi się znaleźć zajebistego człowieka, z którym tutaj pracuję w Boddach Studio. Więc Tomasz tam siedzi po drugiej stronie konsolety i sobie klika. Jak się będzie cały kanał rozwijał, to czas pokaże. Ja sobie przy okazji nauczę się śpiewać w studio. <laughs> No i mam nadzieję, że, że będzie ciekawie i że razem ze mną spędzicie trochę, trochę minut. Trochę minut, dziesięć minut, nieważne, będzie dobrze. Dobrze, see ya! Tomek kazał mi zrobić hype na swój własny kanał, <laughs> więc mówię wam, że będzie zajebiście. <laughs> Bardziej nie umiem. <laughs>